Ja sobie tu zrobię tabelkę.
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Witam Państwa zgromadzonych przed nośnikami elektronicznymi oraz Komisję Przetargową. Komisja w składzie przewodniczący pan Waldemar Bębenek, członek komisji pani Magdalena Kubik. Ja nazywam się Marta Przykowska i jestem sekretarzem. Witam na otwarciu ofert postępowania numer R I I R pauza trzy rzymskie kropka dwa siedem jeden kropka osiem kropka dwa tysiące dwadzieścia na zadanie pod nazwą Wykonanie dokumentacji projektowej oraz robót budowlanych w ramach projektu pod nazwą Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Nowym Brzesku. Zadanie to było podzielone na trzy części. Część pierwsza to modernizacja oczyszczalni ścieków w Nowym Brzesku. Część druga budowa zbiornika wody czystej na stacji uzdatniania wody w Nowym Brzesku i część trzecia budowa sieci wodociągu rozdzielczego w ciągu ulicy Wesołej w Nowym Brzesku na odcinku od stacji uzdatniania wody do skrzyżowania z ulicą Nowy Rynek. Kwota, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi: część pierwsza cztery miliony dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych, część druga milion sto siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt cztery złote i część trzecia sto dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden złotych osiem groszy. Zamawiający będzie oceniał oferty według następujących kryterium. Cena oferty brutto, okres gwarancji rękojmi na wykonane roboty. Zamawiający określa minimalny okres gwarancji rękojmi trzydzieści sześć miesięcy, natomiast maksymalny sześćdziesiąt miesięcy. Wpłynęło sześć ofert, zatem przystępujemy do ich otwarcia. Oferta numer jeden firmy e, Przedsiębiorstwo Usługowo-Produkcyjno-Handlowe O T E K spółka z o o, ulica Dukielska osiemdziesiąt trzy, trzydzieści osiem trzysta Gorlice. O, nie wzięłam sobie nożyczek, także przepraszam na sekundkę.
Oferta na zadanie częściowe numer jeden. Cena ofertowa ryczałtowa trzy miliony sześćset siedemdziesiąt cztery tysiące dziesięć złotych. I firma udziela sześćdziesiąt miesięcy rękojmi i gwarancji. Oferta numer dwa. Lider konsorcjum Przedsiębiorstwo Budowlano-Inżynieryjne ADMA, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Kościuszki sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem dwieście Staszów. Partner konsorcjum ADMA Zakład Remontowo-Budowlany Marian Adamczyk, ulica Kościuszki sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem dwieście Staszów. Partner konsorcjum Zakład Projektowo-Usługowy Nosan Nowak Grzegorz, ulica Generała Hauke Bosaka jeden, dwadzieścia pięć dwieście siedemnaście Kielce. Oferta na zadanie częściowe numer jeden, trzy miliony osiemset dziewiętnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć złotych osiemdziesiąt jeden groszy. Firma udziela sześćdziesiąt miesięcy rękojmi i gwarancji. Oferta numer trzy. A M G ProInvest, spółka z o o, ulica Leśna dwanaście, trzydzieści dwa sto Proszowice. Oferta na zadanie częściowe numer trzy, sto trzydzieści dziewięć tysięcy. I firma udziela sześćdziesiąt miesięcy rękojmi i gwarancji. Oferta numer cztery.
Firma F U H Wodren, Halina Gajda, Herdów osiemdziesiąt siedem trzydzieści dwa sto dwadzieścia Nowe Brzesko. Oferta na zadanie numer trzy, sto dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt pięć groszy. I firma udziela sześćdziesiąt miesięcy rękojmi gwarancji. Oferta numer pięć. Przedsiębiorstwo budowlane Ekobudowa, Wiesław Wójcik, Pustynia sto sześćdziesiąt jeden C, trzydzieści dziewięć dwieście Dębica, lider konsorcjum i Zakład Usług Projektowych i Instalacyjnych Piotr Bocheński, ulica Konarskiego dwadzieścia, trzydzieści dziewięć dwieście Dębica, partner konsorcjum. Oferta na zadanie częściowe numer jeden, trzy miliony sześćset trzydzieści sześć tysięcy i firma udziela sześćdziesiąt miesięcy rękojmi i gwarancji. Oferta numer sześć. Instalator, instalatorstwo sanitarne I C O, Czesław Ciszewski, Biórków Mały siedemdziesiąt dziewięć, trzydzieści dwa sto cztery Koniusza. Oferta na zadanie częściowe numer dwa, osiemset trzydzieści sześć tysięcy czterysta złotych. Firma udziela sześćdziesiąt miesięcy rękojmi i gwarancji. Oraz zadanie częściowe numer trzy, cena sto czterdzieści sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt pięć groszy i również sześćdziesiąt miesięcy rękojmi i gwarancji. To już wszystkie oferty, które do nas wpłynęły, zatem komisja przystąpi do ich sprawdzenia. Dziękujemy za uczestnictwo. Do widzenia.
Dziękuję.